Siemanko, niedziela, więc oczami Dunkera witam Was serdecznie dzisiaj, a mam dla Was konkurs wsadów Iverson Classic, taki konkurs wsadów na takim turnieju Iversona, który się odbywa, ale najpierw informacja, jak wiadomo, zaczyna się już sezon dunkerski, moje wyjazdy na konkursy wsadów w Polsce, więc muszę Was poinformować, gdzie widzimy się w najbliższym czasie. Widzimy się już w kilku miejscach. 24 maja widzimy się w miejscowości, które nazywa się Świecie, miasto, które nazywa się Świecie. Widzimy się w Świeciu na zakończeniu Ligi Koszykarskiej. No i będzie tam oczywiście konkurs wsadów, także zapraszam serdecznie. A dzień później widzimy się na drugim końcu Polski, widzimy się na turnieju, na których często widzieliśmy się w poprzednim roku, 3x3, 3x3 City Tour. W Wiśle tym razem, czyli zjeżdżamy ze Świecia na sam dół i również będzie konkurs wsadów. Oczywiście będzie Piotrek Zawiślak, Błażej, będzie Rafał, będzie Mikołaj na tych konkursach, także będzie naprawdę grubo, tym bardziej, że chłopaki zrobili niesamowity progres, jeśli chodzi o skoczność wsady, także sam jestem ciekaw, jak ten sezon będzie wyglądał. A idąc dalej, no to 31 maja znów do góry Polski jedziemy i widzimy się w Łebie nad morzem na turnieju, także musicie tam być. A teraz przejdźmy już sobie do konkursu, ale zanim przejdziemy sobie do konkursu, intro.
Jestem bestią. Ja przecież już leżysz.
No więc jesteśmy już po intro, które bardzo lubicie, bardzo cenicie, prawie jak swoje życie, a teraz przejdźmy do poważnych rzeczy. Nie jest to jakiś super turbo kompletny konkurs, aczkolwiek może wszystko zobaczymy, bo wiadomo, jest tylko 9-minutowy klip na internecie, ale może damy radę sobie tutaj coś ocenić i zobaczyć ciekawego. Oczywiście masa białych chłopaków tutaj skacze, żartuję, biali to tylko tam sobie patrzą. Pierwsza paka, nabieg z lewej strony, będzie narzut, tak jest, jest narzut. I co tutaj mamy? Próbę reverse windmilla z narzutu, spróbowaną, nie taką na wprost kosza, widać, że drobi chłop kroczki, teraz jest próba już pompki, no i nie wygląda to dobrze, przynajmniej u niego. Uda się, nie uda się, zdecydowanie jest za bardzo pod obręczą, no ale tak się zaczyna czasem konkursy, od pudeł. Zobaczmy sobie kolejnego uczestnika, co nam tutaj pokaże. A pokazał nam naprawdę nie za wiele, bo mu piłka wypadła. 360 pompka, o ile ładnie nabiegał, ładnie zakozował lewą ręką, no to brakuje tutaj dla mnie zdecydowanie odległości, głębokości i zapasu. Widać, że skończył to połową dłoni, więc nie było jakoś super głęboko. Tam jakieś siódemeczki się pojawiają, też bym za to więcej nie dał.
Za dużo chłop widział, żeby teraz dawać oceny jakieś maksymalne albo coś. Okej, idziemy dalej. Uuu, ten gość się chyba szaleju ojadł, bo próbuje pod dwoma nogami z jednej nogi. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego w tytule jest tutaj Dunk Contest of the Year, bo na razie nie wygląda, żeby to miał być Dunk Contest of the Year. I co, gość po pierwszej próbie odpuszcza pod dwoma nogami, przechodzi na drugą stronę i zobaczmy, na co tutaj zmieni. O Jezu, ale przyspawał 360 windmilla od dołu obręczy. Masakra. I trzeci raz pudłował Jay Richa. Zajebiście. I jeszcze dostał za to siódemki. Kurwa, pany, czuję, że to będzie szybki, intensywny konkurs. Nie wiem, czy coś tutaj zobaczymy poza moim zjebanym komentarzem. Dlatego zapraszam Was przede wszystkim na te turnieje, które Wam zareklamowałem na początku, bo na pewno zobaczymy sobie więcej niż tutaj. A, z takich ciekawostek to jeszcze będzie kolejny pewnie, chociaż nie wiem, czy zmontuję film, bo nie uda mi się tego wszystkiego nagrać. Przyjeżdżają do mnie dzisiaj dunkerzy do Błażowej, więc wraca nawet Filip Pawełka, będzie rozpierdol. Sam jestem ciekaw, jak on skacze i co się z nim dzieje. Ale więcej będę nagrywał jednak na Instagrama i na moje social media, TikToki i tak dalej. A pewnie całe filmy z tego pojawią się na YouTubie u chłopaków. Ło! Próba double upa. Ogólnie widać, że chłopaki nie są dunkerami, nie mają takiego płynnego nabiegu bez piłki. Oj, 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 brakło trochę, za mało stanowczości widzę tutaj w tym. No i oczywiście można by go nauczyć tego w 5 minut. I kurwa, no jebnięcie ma niesamowite. Tylko widać, że jest koszykarzem i prostsze wsady lepiej wychodzą, ale łeb na obręczy i można tu naprawdę dużo, dużo więcej zrobić z jego potencjałem, ale mamy takie niedociągnięte, mocne, wysokie jedną ręką od przodu deski. Idziemy dalej. Nabieg z lewej strony. Okej, zajebista paka. Gdyby nie ostrość, taki rock the cradle. Ja pierdolę, kto to nagrywał, że to takie ujęcia są? Czekajcie. Nie no, takie ujęcia są, ja pierdolę, nie mają szerokiego kąta. Ale spoko, paka była na pewno zajebista, możemy sobie ją wyobrazić i w sumie, wiecie, lepiej jak jest kobieta taka nie do końca rozebrana, to jeszcze wyobraźnia działa. Także jak tutaj wsadu nie widzieliśmy, to możemy sobie go wyobrazić i sobie wyobrazić, że o, ale zajebista paka, ja bym dał dziesiątkę. Pomimo tego, że może była słaba. No ale dobra, zobaczymy sobie dalej. Tutaj oczywiście Iverson musi jeszcze sobie zobaczyć, czy na pewno była dobra paka. Może też nie widział, kto to wie. Tu piłka widzę na kafie, już mocno złapana na nadgarstku. Wielka dłoń, wielka stopa, Kobe ósemki na nogach, tak? Dobrze widzę? No to musisz dać dobrą pakę, szefie, okej.
Push-off, bo push-off, ale ostry cuff windmill nad trzema osobami. No, przykurwił oczywiście bardzo mocno, bardzo mocno. Aczkolwiek chętnie bym zobaczył takiego cuff windmilla bez trzech osób. No ale dla publiki lepiej jest zawsze skakać nad osobami. No niestety tym rządzą się konkursy wsadów, że o ile ja mogę na przykład przeszkolić jury i powiedzieć, że push-offy mają być gorzej oceniane niż bez push-offa, no to publika tego nie wie. I publika samą swoją reakcją wymusza jakby danie lepszej oceny. A jeśli chodzi o danie, to z dań to lubię bardzo pierogi, lubię mizerię na przykład. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Tutaj paczka, no chłop taki spoko, ale w sumie nie. A, nie jara się. Widocznie robił to wiele razy. Dobra, Allen, ale się upasłeś, szefie, aż ci takie pysie się zrobiły na gębie. Ale co miałeś swoje pokazać, to już pokazałeś. Próba 360 pod nogą. No niestety widać, że tutaj przy obrocie nie jest w stanie wysoko wyjść przy tym ruchu. W ogóle głowy nad siatką nie miał. I znów przyspawany J-Rich. I kolejny raz jest. Widać, że jest potencjał tu niesamowity. No J-Rich czysto i tak dalej. Duże dłonie też ułatwiają oczywiście zrobienie wszystkiego. No ale okej, nie najgorzej. Według mnie po prostu jest tutaj za dużo, za dużo pudeł i brak strategii na ten konkurs u wielu chłopaków. Raczej wygląda to na zasadzie, że gość krzyknął: robimy konkurs wsadów. Oj, ktoś tam, to ja wezmę udział, a to ja se też wezmę, więc raczej nie są jakoś super turbo przygotowani. Okej, narzut. Próba 360 pod nogą z narzutu. Nie uwierzę. Nie uwierzę, że to wsadzi. Po prostu jak nie uwierzę, że to wsadzi, bo to będzie jedna z lepszych pak, jakie widzieliśmy ostatnio gdzieś na konkursach i w ogóle. O chuj. Prawie to był w stanie wsadzić. Jestem w głębokim szoku. No ale to jest paka na viral. To jest paka na viral, to jest taka paka, która może sprawić, że ten konkurs nagle może być dobry. Nie. No pojebana paka, ale skoro on to próbuje, to gdzieś to kiedyś chyba musiał zrobić. O ile każdy robi z narzutu, z kozła, to nie, no nie wierzę. Kurwa, szkoda. Szkoda, byłoby naprawdę... Nie dają mu jeszcze jedną próbę. Ja nie wiem, to jest chyba taki po prostu luźny konkurs, żeby chłopaki po prostu dla publiki i dla Iversona coś pokazali. No ale szkoda. Pójdzie teraz po jakąś łatwiznę, żeby tylko wygrać. Nie no, zajebisty windmill od deski. Strasznego gość ma bounce'a. No kurde, fryz ma nad... O Jezu. No, pff. No srogo. Mega stylowo. Naprawdę mega stylowo, straszny zasięg. O kurwa, a ten co? Z osobistego zajebał pod nogą, po windmilla? Nie wiem, bo są takie wąskie te ujęcia, że nic nie widzę, ale gość wygląda taki nie 100%. Nawet nie wiemy, czy był osobisty, ale zakurwił strasznie. On wrzucił tą piłkę.
Nie wiem, gdzie była ta stopa. Gdzieś jakiś widziałem, że jest jakiś inny jeszcze klip na YouTubie, trzeba by było to zweryfikować i oglądać jeszcze ten klip. No ale na pewno był to windmill z dystansu, a czy z osobistego, no nikt nam tego nie powie, ale tu taka sama sytuacja możemy sobie wyobrazić. Chłopc, chyba mu wolno chodzi ten iPhone. Chyba mu wolno chodzi ten iPhone. No i co dostanie? Dostanie wpierdol. Nic nie pokazali. Był osobisty czy nie był osobisty? W ogóle, jak oni to nagrywają? Wąski, wąski kadr, jakiś brak ostrości i to jest jeszcze na oficjalnym kanale. Okej, dobra. Powtarza, że było z osobistego? O co to chodzi? Chyba tak. Nie. To znów ten ziomuś. No zakurwił to machołka znów nad trzema osobami. No spoko, zajebiście, naprawdę. Ma bounce'a i lata strasznie. Ale czy my nie widzieliśmy od niego half windmilla nad trzema osobami, więc automatycznie już tu powinien dostać trochę mniej niż za tamtego half windmilla. Ty, to siadło, ale ta piłka zajebiście wypadła, tak mi się wydaje przynajmniej. No, mega, zajebiście wyskoczyła ta piłka. No ale ten ziomuś też jest niesamowity. Grubo pewnie ponad 2 metry wzrostu, 100%, bo nie uwierzę inaczej. Ale czy zaskoczy jeszcze na koniec? Jest. Nie zaskoczysz, pudłując pompkę z kozła. No po prostu, no nie. No po prostu, kurwa, no nie. Nice. Nie najgorzej. Nie najgorzej, ale też nie tyle zapasu i... Nie no, ładna. Tyle miał zapasu w sumie, że na zgiętych łokciach to wsadzał. Więc mógł dużo więcej odległości tutaj dodać i takiego, wiecie, lotu do tej pompy. Na koniec wszyscy oglądają, wiecie, żeby wyglądało to profesjonalnie i że jest analiza, że się zastanawiają, że coś tam. Chuja, nie wiem, jaka jest tam nagroda, jak oni podchodzą do tego konkursu. Ja oczywiście bym chciał wygrać taki konkurs, nie? Więc jakbym był tym zawodnikiem, no to bym chciał, żeby ocenili uczciwie. I co? Wygrywa ziomuś? Czy wygrywa ziomuś od dwóch push-offów? Tak. Zostaje chyba ten wyższy ziomuś zwycięzcą, drodzy państwo, czyli niestety dwa push-offy, ale to, co im się tam odpierdoliło na głowie z włosami, to jest po prostu cyrk. Dziękuję wam za dzisiejszy dzień, krótki, ale treściwy klip i do zobaczenia na turniejach już niedługo. 24 maja, 25 maja oraz 31 maja. Siema.